Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest 11. już odcinek Zagrajmy w Wiedźmin 3. I co na początek? Na początek w ogóle chciałem wam pokazać, jak tu wygląda medytowanie. W sumie to nie jest nic ciekawego, ale zdaję sobie sprawę, że jeszcze tego wam nie pokazywałem, więc po prostu nadarzyła się do tego dobra okazja. Więc wygląda to mniej więcej tak. W Wiedźminie nie śpimy ogólnie. Generalnie Geralt nie śpi. Trochę to dziwne, no ale tak jest po prostu. I co mam więcej powiedzieć? Za to mamy tutaj tą medytację, tak? Czyli teraz jest godzina 23 nad ranem, nie no, 23 w nocy. I przemedytujemy sobie 7 godzin, żeby odpocząć i nabrać sił do godziny 6 nad ranem. Zobaczcie, jak to wygląda. No i w zasadzie to tyle. W tym czasie zostały uzupełnione nasze eliksiry, możecie to zobaczyć no, tutaj w lewym dolnym rogu ekranu. Przed chwilą miałem 0 jaskółek, na przykład teraz mam 3 na 3. Tak samo miałem chyba 2 puszczyki, teraz mam 3. Zużyły się do tego bodajże alkohol i być może, że coś jeszcze, ale nie jestem pewien. Dobra, przyjrzyjmy się mapie. Co by tu teraz zrobić? Tutaj mamy zadanie główne z tym gryfem, ale może najpierw sobie pojedziemy tutaj jeszcze do tych pytajników. Tak, żeby po prostu wszystko w Białym Sadzie już pozwiedzać do końca. Może nawet zrobimy to w tym odcinku, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No jeśli pojadę w złą stronę, to na pewno nie zdążę tego zrobić. Natomiast myślę, że powinniśmy się bez większego problemu z tym wyrobić. Taką mam przynajmniej nadzieję. Okej, mamy tutaj jakiś cmentarz. No i jest miejsce...
Magia. To miejsce mocy.
No właśnie, jest miejsce... Mamy miejsce mocy. Mam wrażenie, że gra jest znowu za głośno, ale być może to tylko moje wyobrażenie tym razem. Nie, ale jest wszystko okej, dobra. O rany. No to się teraz zapatrzyłem. Dobra, weźmy jaskółkę. Obrywam niemiłosiernie od tego upiora. Niestety tutaj sobie nie będę mógł używać kłen, bo... Okej. Upiór znikł. Chyba go nie zabiłem, prawda?
Nie zbiliśmy mu się, zdaje, całego życia. Ale to się okaże za chwilę, bo wydaje mi się, że... Zresztą nie będę na razie nic mówił. Tak, dobrze pamiętam. W tym miejscu właśnie dokończymy z nim walkę. To jest ten sam upiór, który był na zewnątrz. Weźmy sobie Yrden. Dobra. No i uciekł. Znowu skubany uciekł. Nie mam pojęcia, czemu to się teraz tak dzieje. Dobra, weźmy sobie w takim razie Igni. I podpalmy te pochodnie na ścianie, ale akurat w żadną nie trafiłem. Mamy tutaj, o proszę, miecz ze Złotego Miasta. Zobaczmy go od razu. Porównanie. Jest bardziej zepsuty od naszego, a mimo to jest lepszy i ma również szansę na zatrucie. Więc weźmy go sobie. W poprzednim odcinku zapomniałem wymienić tego siodła. Porównajmy w ogóle je sobie. Jak widzicie, siodło dodaje wytrzymałości naszemu wierzchowcu, czyli po prostu możemy na nim dłużej jeździć bez przystawania. W pełnym galopie, o może tak to powinienem raczej powiedzieć. Przeszukajmy sobie tutaj wszystko. Rękawice kawalerzysty. Zobaczmy. Mają więcej odporności od naszych, a więc są nieco lepsze. Załóżmy je. Trochę śmiesznie w tym momencie Geralt wygląda, ale statystyki przede wszystkim. Nowigradzki długi miecz i rękawice myśliwskie. Okej, dobra, może sprawdźmy sobie najpierw po prostu całą lokację, a potem będę patrzył, co jest ewentualnie lepsze od mojego ekwipunku. Być może, że z tym duchem jeszcze sobie zawalczymy na zewnątrz. Nie pamiętam, jak tutaj dokładnie to było. Akurat nie mogę sobie trafić w żadną z tych pochodni. No, dałem tutaj teraz sporo światła. Normalnie użyłbym eliksiru, konkretnie kota. Ale no nie mam jeszcze kota po prostu, więc nie mogę tego zrobić. Dobra, tutaj jeszcze mamy jakieś grzybki do zebrania i jest szkielet. O proszę. List Korlgrima i schemat srebrny miecz wiedźmińskiego cechu żmii. I z tego co pamiętam, to na początku jest całkiem przyzwoita broń. Teraz nie pokażę go wam chyba, bo dopiero jak podjadę do kowala będę mógł to zrobić. Sprawdzam sobie jeszcze, czy tutaj mamy coś lepszego od naszego ekwipunku, ale nie bardzo. Chyba że te rękawice ewentualnie. No są minimalnie lepsze. Dobra, załóżmy je w takim razie.
Okej. Weźmy sobie alchemię. O, i tu jest rzemiosło. Proszę, on jest sporo, naprawdę sporo lepszy od naszego obecnego miecza, a dopiero co go wymieniłem. Bo to jest miecz stalowy. Więc warto go będzie sobie zrobić. I to już w najbliższym czasie tak naprawdę.
Medalion drży. To miejsce mocy.
A jeszcze... Czy ja tu wszystko zeksplorowałem? Chyba wszystko. No dobra, to idziemy w takim razie na górę. Tutaj jest sporo ziół do zebrania. Pozbieram kilka i pojedziemy dalej. Dobra, tutaj oba pytajniki odwiedziłem. Drugi był właśnie pod ziemią. Pojedźmy sobie teraz tutaj. To mi wygląda albo na jakieś miejsce, gdzie będą potwory, albo jacyś rabusie po prostu, czy też dezerterzy chowają się po lasach. Zwiedźmy to też oczywiście od razu.
Dalej, płotka, dalej!
O, przeskoczysz? No nie przeskoczy płotka. Zapiszmy sobie grę. Nie pokonałem ostatecznie tego upiora tam. No po prostu uciekł. Nie wiem czemu tak się stało. Okej. Mamy już kartacza, więc powinniśmy być w stanie zniszczyć to gniazdo.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Okej. Weźmy sobie Quen. Są tylko dwa gule na poziomie drugim, więc nie powinny stanowić dla nas większego wyzwania. No i po kłopocie. Mamy kolejne miejsce mocy, a więc kolejny punkt umiejętności. Później chyba nie będzie tak dużo tych miejsc mocy. Pamiętam, że w Białym Sadzie było ich naprawdę dużo i dlatego warto go zwiedzić całego na początku. Natomiast potem chyba było ich już relatywnie coraz mniej. No, tym razem mamy wzmocnienie znaku Art. No i oczywiście punkt umiejętności.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Punkt umiejętności przy takim miejscu mocy utrzymujemy tylko raz, ale jeśli chodzi o te wzmocnienia znaków, to one są jak najbardziej odnawialne. Okej. Kolejny slot mamy dopiero na poziomie czwartym. My tak naprawdę mamy dopiero poziom drugi. Więc jedyne, co mogę ulepszyć i co jakoś wpłynie na nasze statystyki, to szybki atak. Co ja robię źle? Aha. Akceptuj. Nie, ja nie chcę tego. A, ulepszę. Okej. Staram się już zapamiętać. Mamy teraz szybkie ataki ulepszone na maksa, a A nie mamy jeszcze slotu tak naprawdę. I mamy jeden punkt umiejętności kolejny, a nie mamy slotu, w którym możemy go umieścić, więc to jest troszkę słabe. Może niepotrzebnie zdecydowałem się na ten rytm dobowy. No ale już trudno, na razie nic z tego nie zmieniajmy. Na pewno będę chciał jeszcze silne ataki ulepszyć, ale tak jak mówię, poczekajmy z tym jeszcze. Aha. Patrzcie, teraz jak wysadzam gniazdo, pojawiają się od razu nowi przeciwnicy dookoła niego. Gniazdo jest już wysadzone, ale mamy dodatkowych guli do pokonania. Okej. Dobra, wycofajmy się. Nie ma sensu niepotrzebnie tracić zdrowia. Tym bardziej, że specjalnie nie mamy dużo pieniędzy, a chciałbym wykupić wszystkie karty właśnie do Gwinta z Białego Sadu i nie mamy też jakoś specjalnie dużo jedzenia. Dobra. Zwijmy sobie płotkę. Teraz się właśnie odwracam w stronę, w którą chcę jechać i dopiero ją wzywam. Wtedy ona po prostu pojawia się w takim miejscu, że mogę sobie do niej dobiec i w ten sposób nie nadrabiam tam troszeczkę drogi. Dobra, tych pytajników zostało już nam naprawdę niewiele, tylko 3. No i mamy jeszcze dwa gniazda guli, które są do odwiedzenia. Postarajmy się to wszystko zrobić w tym odcinku. Jeżeli się nie uda, to najwyżej początek następnego również pozwiedzamy sobie resztki Białego Sadu i zostanie już tak naprawdę tylko zadanie fabularne. Więc nasza przygoda w Białym Sadzie powoli dobiega końca. I tak naprawdę kończymy prolog tej gry, bo Biały Sad jest tylko prologiem do właściwej rozgrywki. Dobra. Jeszcze 60 kroków. O, i tutaj mamy obozowisko bandytów. Weźmy sobie miecz, załóżmy Quen. Tak przynajmniej to wygląda jak... O nie, o akurat wilki. Prawdopodobnie to było jakieś obozowisko bandytów bądź dezerterów, ale wilki no przegnały stąd ludzi bądź też po prostu pozjadały, tak. Okej. Mieliśmy wilka i warga, tutaj mamy kolejne. No. Uciekają ode mnie. Okej, widać... O! No nie no, zostawcie mi płotkę. Tak naprawdę płotka nie może zginąć w tej grze, ale to wszystko wyglądało tak, jakby one faktycznie próbowały zagryźć tego konia. Też jest miły smaczek, jeśli chodzi o to w Wiedźminie. Dobra, odsuńmy się. Mam w ogóle tego puszczyka, użyjmy go. Wtedy będę miał częściej Quen i częściej będę mógł wracać do walki. On jest bardzo przydatny, muszę go używać częściej.
Dobra. No chodź tutaj. Oj, oj, no właśnie. Dobra, suńmy się. Oj, użyłem teraz sporo eliksirów i w tym momencie Geralt jest mocno podtruty. Dla niewtajemniczonych, wiedźmińskie eliksiry to są tak naprawdę trucizny, które Wiedźmini przez długie lata są szkoleni do... Ich organizm jest po prostu przyzwyczajany do nich, dzięki czemu szybki metabolizm potrafi zwalczyć truciznę, którą jest ten eliksir, a zostawić tylko te właściwości zdrowotne, czy też wyostrzające zmysły. Natomiast dla normalnych ludzi, takich jak my, no może to jest akurat nieważne. Dla normalnych ludzi w każdym razie te eliksiry są śmiertelną trucizną. Są wypadki znane, gdzie człowiek po wypiciu takiego eliksiru faktycznie wracał do zdrowia, ale przypłacał to ogromnym, ogromnym bólem. No i w zasadzie to tyle, jeżeli o to chodzi. Zapiski. Brudna forsa. Okej, pomniejszy kamień runiczny. Kurtka łucznika z Verden. No okej, tu mamy coś ciekawego. I receptura. Weźmy oczywiście, pozbierajmy tu wszystko. Podejrzewam, że to, co znaleźliśmy, to jeden z lepszych skarbów chyba, na jakie do tej pory natknęliśmy się. Sprawdźmy od razu oczywiście, co to jest. No, ta kurtka łucznika jest zdecydowanie lepsza od naszej. Zwiększa również żywotność i ma sporo więcej odporności. Ma również puste gniazdo. Myślę, że w przyszłym odcinku pokażę wam również, jak działają te gniazda na różne przedmioty. Dobra, czy tu jeszcze znaleźliśmy coś ciekawego? Znaleźliśmy jakieś zapiski. Jeśli ktoś chce, niech oczywiście sobie teraz pauzuje i przeczyta. Ja to zrobię po nagraniu. Podejrzewam, że... I znaleźliśmy coś jeszcze. Potwieram może teraz wszystkie te książki, które poznajdywałem. I tak, żebyście mogli sobie je po prostu przeczytać. Ja ogarnę już sobie to wszystko poza nagraniem. O, list Kolgrima z cechu żmii. To też znaleźliśmy w tym odcinku. Ja wam tego nie pokazywałem. Powinienem od razu coś takiego robić, ale no po prostu wypada mi to z głowy. Jeżeli zauważycie taką rzecz, to napiszcie o tym proszę w komentarzu pod odcinkiem. Jeżeli tylko chcecie, żebym wam coś takiego pokazał, to jak najbardziej to zrobię. Dobra. Mamy jeszcze dwa pytajniki.
Dalej, płotka, dalej!
I myślę, że uda nam się to zrobić wszystko w tym odcinku. Jak tam udźwig 26 na 60. Więc spokojnie powinniśmy dać radę. Mam jeszcze eliksiry, więc nie będę musiał korzystać z jedzenia. Notatki szpiega, okej, to też wam od razu pokażę oczywiście.
Gdzie to jest? Tutaj. 15 dzień, 16, 17 i 18. Spauzujcie sobie oczywiście i przeczytajcie to, jeżeli tylko chcecie. Ja osobiście bardzo lubię się wczuwać w taki klimacik gry i troszkę przeżywam to, że nie czytam tego wszystkiego na nagraniach, bo no to jednak obniża ich jakość, a nie chcę tego robić. Co tu jest w ogóle? Mamy zwłoki.
No proszę.
I co, tyle? Żadnych dalszych wyjaśnień, wskazówek. Spytaj myśliwego, gdzie znalazł ciała. To dotyczy gryfa. Bez i agres to, żeby znaleźć Yennefera poboczne. Mamy tylko kolekcję kart. A, ale mamy też poszukiwania. Okej, to jest na poziom drugi. Zobaczmy sobie najpierw to w takim bądź razie. Te zadania pewnie się odblokowywały, gdy... O, okej. To się udało całkowicie przez przypadek. A te zadania prawdopodobnie odblokowywały się wtedy, gdy...
Zwolnij, płotka.
Jak w ogóle Geralt teraz wygląda? Gdy znajdowałem te listy różne i księgi w tych opuszczonych lokacjach, przy tych pytajnikach po prostu. Oho, mamy bandytów. W sam środek wpadłem i zrobiłem jatkę.
Możesz jeszcze się poddać.
No i... No, powiedzmy, że nie byli to wymagający Jezus. Jak on go pociął.
Należy teraz do mnie.
O, dobra, zapatrzyłem się, zagadałem. Ważne, mamy Quen. I temu odciął nogi. O, tu mamy przeciwnika i on jest uzbrojony w tarczę. Weźmy sobie zatem art. Zaraz wam pokażę, jak walczyć z takim przeciwnikiem. Rzucamy art. I w tym momencie... O, jeszcze musimy go zajść od boku bądź od tyłu. Na chwilę to pokażę jeszcze raz. Rzucamy art na takiego przeciwnika. On w tym momencie jest ogłuszony. Przechodzimy wtedy na jego... Teraz akurat nie mogę, bo stoi tak, że nie mogę się dostać za jego plecy. I wtedy po prostu atakujemy. Dobra, jeszcze raz. O, właśnie. W ten sposób. Dobra, wyjdź z namiotu, bo wcale mi to nie pomaga, że bijemy się w zamkniętym pomieszczeniu.
Ach! Oczywiście. Te finishery są po prostu... Ja już przechodzę tą grę drugi raz, i wiele też oglądałem Wiedźmina, no właśnie, między innymi na YouTubie, ale te finishery dalej robią na mnie wielkie, ale to wielkie wrażenie. Dobra, przeszukajmy tu wszystko. No, zgasiłem świecę. Spodnie myśliwskie, okej. Podnieś, okej. Znaleźliśmy pierożka. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Miecz mariborski, okej. To jest coś, co na pewno warto sprawdzić. Jest troszkę lepszy od tego miecza, co znaleźliśmy ostatnio. Załóżmy go tak, w takim razie. Zadanie wykonane, brudna forsa. Aha, więc w tym zadaniu chodziło po prostu, żeby znaleźć ten miecz. Okej, tutaj coś jeszcze mamy. No to całkiem sporo. Nagranie trwa już całkiem długo, a więc nie zdążymy już pojechać do tych nie opuszczonych miejsc, tylko do tych gniazd potworów. Ale to nic. Ja już sobie ogarnę, myślę, tutaj wszystko poza nagraniem. I następny odcinek po prostu zaczniemy od wysadzania tych gniazd. Zobaczycie jeszcze przy okazji, co można znaleźć w takich gniazdach, bo naprawdę warto je niszczyć. Okej, chyba wszystko stąd zebrane. Nie, jeszcze coś tutaj zostało. Ruda dwimerytu. O, to się potem również przyda do craftingu. Pozbierajmy wszystko, wszystko, wszystko. Okej, tutaj coś jeszcze mamy. Kanapka z kurczakiem. O, właśnie. To jest też fajne, że właśnie przy bandytach możemy znaleźć jedzenie, które odnawia nam życie. Rany, tutaj jest tego naprawdę dużo. Dobra, zbierzmy już to wszystko do końca. I to by było chyba na tyle. Tutaj jeszcze coś? Dobra. No i tak jak myślałem, nagranie się troszkę przedłużyło, więc nie damy rady już w tym odcinku wysadzić gniazd potworów, ale to nic. Myślę, że zrobimy to na początku kolejnego i powinniśmy się z tym szybko uporać, tak żeby jak najszybciej potem ruszyć z fabułą do przodu. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to może teraz warto to zrobić, no nie wiem. I w zasadzie to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć na dzisiaj. Dzięki, trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka.